Hejka, hejka kochani, ja jestem Paula i witam was w kolejnej aktualizacji Star Stable i słuchajcie, witam was w aktualizacji pierwszej w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. No i słuchajcie, jest to aktualizacja z trzeciego grudnia, nie jest duża, ale troszeczkę, słuchajcie, ją urozmaicę, ale oczywiście zanim zaczniemy, to jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to gorąco was zachęcam do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami i seriami na kanale. No i oczywiście, jeżeli ktoś nie wie, to jeżeli pod aktualizacją napiszecie hejka, pozdrowisz mnie, swoje imię, nazwę z gry lub nazwę z YouTube'a, jedno z trzech musi, słuchajcie, być spełnione, to ja w następnej aktualizacji, słuchajcie, was pozdrawiam. I jak słyszycie, dalej mam jeszcze chrypę. Trzyma mnie praktycznie od trzech tygodni, a praktycznie od całego grudnia i listopada. Więc ja naprawdę nie wiem, co mnie chytło, ale musicie, słuchajcie, to niestety przeżyć. No i o czym była aktualizacja, słuchajcie? Głównie o tym, że mamy zestaw London, tak, ochraniacze londyńska mgła, który jest, słuchajcie, tutaj dostępny i możemy go, słuchajcie, zakupić. No i oczywiście takie podstawowe informacje, czyli mamy ostatni tydzień zimowej wioski, więc do dziesiątego możecie, słuchajcie, tutaj jeździć, kupować konie na promocji i wymieniać żetony y, zimowe. Y, dobrze mówię? Tak, dobrze mówię. Tutaj, słuchajcie, mamy konie, które są właśnie na promocji. Y, znaczy oprócz tych dwóch najnowszych. Plus mamy dwie nowe maści, ale one spokojnie przechodzą y, po zimowej wiosce do Jorwiku, więc będą po prostu tam, gdzie znajdują się te konie. I słuchajcie, lecimy, bo mam cztery prezenty do otworzenia jeszcze, czyli mam dwudziesty ósmy. Szylingi jorwickie się przydadzą, bo chcę jeszcze parę rzeczy kupić. dwudziesty dziewiąty, zimowy symbol, również się bardzo przyda. trzydziesty. Kolczyki londyńska mgła. O, okej, czyli mamy, słuchajcie, kolczyki, które będą pasować do tego zestawu najnowszego, więc okej. I trzydziesty pierwszy mamy fajerwerki noworoczne. Tak, słuchajcie, jak nie wiecie, to w tą stronę jak się jedzie, to, że tak powiem, mamy całą scenę i rzeczy związane głównie właśnie z Sylwestrem. I mamy tu, słuchajcie, widzicie, sklep. Ja z miłą chęcią bym na pewno kupiła cały ten zestawik. Ten mam, ale przydałaby mi się w sumie ta sukienka, żeby mieć cały ten zestawik jakby do pełna. Ale ponieważ, słuchajcie, ta aktualizacja jest naprawdę taka tylko, dodatkowo mamy informację, że w przyszłym tygodniu właśnie dalej będzie zima, ale nie będzie już właśnie zimowej wioski. I będą, słuchajcie, nowe konie, nowa generacja koni.
Więc ja, słuchajcie, jeszcze wykorzystam tą aktualizację i wymienię zimowe symbole, ponieważ troszkę ich mam i chcę zobaczyć, czy uda mi się choć troszeczkę, troszeczkę coś zakupić. Więc słuchajcie, lecimy i na pewno bym bardzo... Plus jest taki, że mam większość, słuchajcie, rzeczy, więc wydaje mi się, że lecimy od tych najnowszych. No i zobaczymy, jak to będzie. Mam tylko tak naprawdę dwieście pięćdziesiąt sześć symboli, więc zobaczmy. Lecimy najpierw z Przyjemny dzień w stajni. Więc lecimy zestaw dla konika, czyli mamy ogłowie, siodło, czaprak, torbę i słuchajcie, owijki, więc cały jeden zestaw mamy. Teraz zestaw dla jeźdźca, czyli mamy buty, mamy rękawiczki, mamy kask, mamy spodnie i mamy, słuchajcie, sweter. No i jak ja, ja już widzę, że mi braknie, ale chociaż jeden cały zestaw, słuchajcie, będzie. Znaczy plus jest taki, że mamy jeszcze, słuchajcie, tydzień, więc może mi się uda, słuchajcie, zakupić jeszcze ten zestaw jeden, bo ten bardzo mi się czerwony podoba. Więc słuchajcie, wydaje mi się, że właśnie lecimy najpierw ten zestaw, czyli mamy ogłowie i czaprak, no i więcej to ja nie kupię. Nie mam niestety, <laughs> słuchajcie, brakło mi. No ale tak, słuchajcie, to wygląda. Udało mi się kupić chociaż troszkę. I w sumie pokażę wam takie moje małe podsumowanie, co mam y, świątecznego z tego roku. A mianowicie, jeżeli chodzi o zwierzaczki, no to mam Murlana i mam, słuchajcie, Gumdropa, y, czyli te magiczne nowe zwierzaczki. Plus dostałam, słuchajcie, Yeti. Ma, tak, Yeti Betty, plus dostałam jeszcze raz nieustraszonego liska, którego już, słuchajcie, mam. Więc wydaje mi się, że nie jest bardzo źle. Jeżeli chodzi o sprzęt, to przechodzimy sobie na święta. No i słuchajcie, tak tutaj to wygląda, czyli mamy ten zestaw, który jeszcze kompletuję. Ten zestaw, który też jeszcze kompletuję. Tu mam czapra głowca Yeti i tu mam, słuchajcie, ogłowie angielskie pora babci. Więc teraz sobie tutaj ułożę ten zestaw za żetony. Jeden na razie, plus tutaj będzie, mniej więcej tu będzie kolejny. I jeżeli chodzi o ubrania, to mam tutaj dwa zestawy, czyli pora babci, właśnie mam na sobie część.
I słuchajcie, kowbojski kapelusz łowca Yeti, plus teraz dam cały ten zestawik za żetony. Oj, zamieniło mi się. Więc tak to, słuchajcie, wygląda. Plus mam jeszcze kolczyki, ale je dam tutaj. Więc słuchajcie, tak to wygląda. Jak widzicie, nie ma dużej aktualizacji, nic nowego tak naprawdę nie dali, tylko dali jakby dodatkowy jeden zestaw. Więc ja mam nadzieję, że szybki filmik wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę, a jeżeli nie, kciuka w dół, a jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to gorąco was zachęcam do zasubskrybowania kanału, aby należeć do naszej naprawdę wielkiej już, słuchajcie, rodzinki. Trzymajcie się ciepło i pa!